Siema wszystkim, jesteśmy w Infiniti Fitness w Kędzierzynie Koźlu na seminarium z sensejem Mariuszem Linke. Nie będziemy wymieniać tytułu, bo nam się czas nagrania skończy, zanim wszystko wymienimy. Zresztą i tak pewnie każdy wie, o kogo chodzi. Sensei zgodził się specjalnie dla Was parę swoich tajników przedstawić. Powie, co trzeba robić, żeby być tak zajebistym. Także sensei oddaje głos, a ja spadam.
Prawie jak Kung Fu Panda, czyli opowieść o zajebistości.
Tak.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o jiu-jitsu i moje podejście do jiu-jitsu, przede wszystkim kontrola, kontrola i jeszcze raz kontrola. Dopiero z kontroli wynikają skończenia, także najpierw ja myślę o kontroli, dopiero później z tego wyjdą skończenia. Jeżeli jiu-jitsu ma być drogą samuraju, czyli drogą, która zadziała także na ulicy, musimy do tego podchodzić w sposób taki, jak zawsze podchodzili do tego wojownicy, którzy walczyli na śmierć i życie, czyli nie ma co, że tak powiem, świrować. W momencie, kiedy znajduję się w pozycji dominowanej, nie ma sensu wymyślać różnych rzeczy, tylko, tak jak mówię, trzeba starać się kontrolować przeciwnika i poprzez swój ruch szukać różnego rodzaju pozycji, które pozwolą na skończenie przeciwnika, tak? I w momencie, kiedy tą pozycję mamy, możemy go przez swój ruch męczyć do momentu, w którym tak naprawdę nasz mistrz będzie miał dość walki z nami i najlepiej będzie chciał skończyć to przez kopnięcie. To wszystko, jeżeli chodzi o moje jiu-jitsu.
Także jak widzieliście, sama magia seminarium pierwszorzędne, połamali mnie na wszystkie możliwe sposoby, za co jestem wdzięczny całej tam drużynie, która jest tam w tle. Niesamowite techniki takie, że po prostu robią się same. Także ja jestem oczarowany i w ogóle w niebo wzięty.
Bigfoot, który ci odpłynął.
Tak, dzisiaj odpłynął. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.